Ten kierowca ciężarówki wracał pewnego wieczoru do domu z pracy po bardzo długim i stresującym dniu. Był około 30 minut drogi od domu, gdy jego oczy nagle wychwyciły bezmyślnie leżącą kobietę w śniegu. Zeskoczył z ciężarówki i pobiegł w jej kierunku. Już miał ją podnieść, gdy jego oczy wychwyciły jej dowód osobisty. To, co w nim zobaczył, sprawiło, że zadrżał, ale zacznijmy od początku. Ojcowie zrobiliby wszystko, aby dać swoim dzieciom szczęście i komfort, ale dla Liama łatwiej było powiedzieć niż zrobić. Ten człowiek zrobiłby wszystko, co mógł dla swojej żony i pięknej córki Katrin, ale większość pieniędzy, które zarobił, szły na rachunki, czynsz i prąd oraz artykuły spożywcze. Potem zrobiło się jeszcze gorzej. Jego córka zachorowała. Lekarze powiedzieli, że może żyć przez około 3 lata, chyba że będzie miała operację. Ta operacja była dość droga i nawet gdyby Liam opróżnił wszystkie swoje oszczędności, nadal nie byłby w stanie za nią zapłacić. Ale Liam nie miał odwagi porzucić nadziei. Brał kolejne zlecenia, pracował na dodatkowe zmiany. Często wracał do domu późno. Właśnie w jeden z takich wieczorów, w drodze do domu, natknął się na niezwykłe spotkanie. Padał drobny śnieg, więc widoczność była niemal zerowa. Reflektory Liama były niemal jedynym źródłem światła na tej samotnej drodze. Jadąc, Liam myślał o swojej córce, która coraz bardziej chorowała. Z każdym mijającym dniem był bardziej zrozpaczony. Liam był prawie na skraju łez, ale w tym momencie jego oczy wyłapały sylwetkę na śniegu i ostro uderzył w hamulec. Co jest u licha? Potem wpatrywał się mocniej. Natychmiast zorientował się, że to kobieta leży nieprzytomna na drodze. Liam był teraz bardzo przerażony. Co jeśli ktoś chciał go wrobić w jakieś przestępstwo, o którym nic nie wiedział? Halo, czy wszystko z tobą w porządku? Ale nie było żadnej odpowiedzi. Wtedy zadziałał w nim impuls. Pobiegł w stronę nieprzytomnej kobiety. Hej, proszę pani, czy mnie pani słyszy? Liam stuknął ją, a ona pozostała nieruchoma. Wtedy podniósł jej głowę. Zobaczył coś, co sprawiło, że wzdrygnął się. To był dowód osobisty kobiety. Nazwisko wyglądało bardzo znajomo. Podobnie jak jej zdjęcie. To było tak, jakby gdzieś ją widział. Czy to był jakiś rodzaj déjà vu? Zdezorientowany mężczyzna wpadł w panikę. Nagle kobieta powoli odzyskiwała przytomność. Przecież ty żyjesz! Liam krzyknął. Muszę natychmiast zabrać ją do szpitala. Właśnie wtedy zauważył kilka siniaków na jej twarzy. Przeraził się jeszcze bardziej. Niezależnie od tego wszystkiego, wiedział, że kobieta potrzebuje pomocy.
Pobiegł z powrotem do ciężarówki. Następnie włączył ogrzewanie i przykrył ją swoją kurtką. Hej, czy ty mnie słyszysz? Jak się czujesz? Jak masz na imię? Zapytał Liam. Nazywam się Lizzie. Natychmiast po tym, jak powiedziała, gęsia skórka wytrysnęła na całym ramieniu Liama. Był tak pewien, że gdzieś słyszał to imię. Nie powiedział jednak nic na ten temat. Poza tym były pilniejsze pytania, które wymagały odpowiedzi od tego. Co się z tobą stało? Jak to się stało, że wylądowałaś na środku drogi? Zapytał Liam. To smutna historia. Najlepiej będzie, jeśli ci jej nie opowiem. Bardzo mi przykro, proszę pani, ale musi się pani otworzyć, żebym mógł pani pomóc. Muszę powiedzieć wszystko lekarzom. I kto wie, mogą zaangażować policję. Proszę, zaufaj mi. Jaka jest twoja historia? Powiedział Liam łagodnie. Kobieta następnie otrząsnęła się. Opowiedziała Liamowi, że była w okropnym małżeństwie, ale postanowiła z niego zrezygnować. W tajemnicy planowała swój rozwód. Kiedy jej mąż usłyszał o tym, jak rozmawiała z siostrą, zamknął ją w domu i poddał wszelkim rodzajom niewyobrażalnych zabiegów. Na szczęście dla niej zostawił zapasowy klucz na stole. I tak uciekła. Powiedziała również, że była bez jedzenia przez wiele dni i ostatecznie upadła na środku drogi. Liam był poruszony opowieścią kobiety. Wierzył, że mówiła prawdę. Kiedy dotarli do szpitala, Liam opowiedział wszystko lekarzom, a oni również postąpili słusznie, informując policję. Po dotarciu do szpitala, Lizzie powiedziała mu, że chce mu podziękować za uratowanie jej życia. Po czym Liam powiedział jej, że zrobił to, co każdy z dobrym sercem mógł zrobić. Potem krótko porozmawiał o jej zdrowiu. Wyszedł, ale czegoś zapomniał. I to właśnie ten przedmiot zmienił tę historię w bardzo łzawą, ale piękną. Tym przedmiotem była torba Liama. Dopiero około 50 minut po wyjściu Liama, Lizzie w końcu ją zobaczyła. Wtedy podniosła ją i wypadł z niej list. Lizzie podniosła kartkę i zaczęła czytać. Każde zdanie łamało jej serce, a z oczu płynęły łzy. Drogi tato, tak przykro mi, że zachorowałam, a ty musisz przez to wszystko przechodzić. To łamie mi serce za każdym razem, gdy wracasz do domu zmęczony, a wszystko to moja wina, bo zachorowałam. Mama i ja zawsze modlimy się za ciebie. Modlę się, żeby Bóg dał ci pieniądze. Kocham cię, Katrin. Kiedy Lizzie skończyła czytać, płakała. Następnie zwróciła listy do torby. Dni mijały. Liam robił wszystko, by zebrać pieniądze. Był bliski załamania, ale właśnie wtedy zadzwonili do niego ze szpitala. Myślał, że dzwonią, by przekazać jakieś wieści o ostatnich badaniach córki.
Robię wszystko, co mogę, by zebrać pieniądze. To po prostu trudne. Liam zaczął wypowiedź, ale lekarz odpowiedział. Ktoś już zapłacił za całą operację. Rodzina była bardzo zszokowana. Liam prawie zemdlał z szoku, a jednocześnie był wdzięczny. Kilka dni później Katrin poszła na swoją operację, która zakończyła się sukcesem. Rodzice byli szczęśliwi. Katrin była w niebo wzięta, a Liam po raz pierwszy wziął kilka dni wolnego w pracy. Spędził więcej czasu z córką w szpitalu, gdy ona dochodziła po operacji. On i jego żona zadzwonili do wszystkich swoich przyjaciół i rodziny, ale każdy nic nie wiedział, kto wpłacił pieniądze. Katrin i jej rodzina mieli opuścić szpital, ale właśnie wtedy zobaczyli kogoś. Chwilę trwało, zanim Liam zorientował się, kto to jest. Była to osoba bardzo bogata. Wtedy Liam wiedział, że to Lizzie. Okazało się, że była bardzo wpływową kobietą i bogatą. Postanowiła, że uratuje życie jego córki, tak jak on uratował życie jej. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że historia Wam się spodobała. Do usłyszenia w następnej.